Panie zmian, daj mi kosę z CS-a. Niech się tak stanie. No nieźle.
These biscuits. Hello there. We need to build a wall. What are you doing in my swamp? Wrong.
Cześć wszystkim, z tej strony Szymek, a to kolejny odcinek ze Skyrima. Jesteśmy w dzisiejszym odcinku w Gwieździe Zaradnej. To jest miasto na samym środku Zadupia, które jest, no, dość niepozorne, ponieważ tutaj jest ukryta skrzynka, a w zatoczce jest ciekawe muzeum, z którym jest związana ciekawa misja. Mianowicie z jakimś legendarnym sztyletem. Ale wszystkiego dowiemy się w odcinku. Okej.
A oto i mój pierwszy gość.
Dzień dobry.
Muzeum Mitycznego Brzasku jest otwarte, wędrowcze.
Dobrze. Jakby ktoś chciał, to o tej właśnie minucie filmu przestaję z nim gadać i zaczniemy coś robić.
Tak, moja kolekcja artefaktów związanych z grupą, która doprowadziła do upadku cesarstwa. Może wejdziesz do środka. Możesz przyjrzeć się ekspozycji i porozmawiać ze mną. Mam zadanie, do którego wydajesz się idealnie nadawać.
Wchodzę w to. Ja? Spoks.
Porozmawiajmy w środku.
W takim razie chodźmy.
Rozejrzyj się. Przyjdź ze mną porozmawiać, jeśli... Arrasy te szaty noszono podczas sekretnych spotkań mitycznego brzasku, podczas których... Ten przypalony kawałek... Komentarze na temat misterium Xarxesa zostały spisane przez przywódcę kultu mitycznego brzasku Mankara Camorana.
Dobra, szybko. To jest właśnie pochwa tego sztyletu. Dobra.
Masz jakieś pytania odnośnie muzeum, czy wolisz przejść do interesów?
Interesy. Porozmawiajmy o tym zadaniu, kurde.
Najpierw trochę historii. Po kryzysie otchłani pojawiło się wiele grup, które postawiły sobie za cel zmieść z powierzchni ziemi niedobitki mitycznego brzasku. Członkowie jednej z nich odnaleźli brzytwę Mehrunes'a, artefakt Dagona. Podzielili ją na trzy części i przysięgli na zawsze utrzymać je z daleka od siebie. Choć stało się to ponad 150 lat temu, potomkowie członków tej grupy wciąż przechowują fragmenty broni. Są tutaj, w Skyrim.
Okej, czyli to będą takie znajdźki.
Co najmniej dwoje z nich, Gunzul i Draskuła, to niebezpieczni rabusie. Natomiast o trzecim właścicielu, Jorgenie, wiem tylko tyle, że mieszka w Mortal. Oto moje notatki na ich temat. Chętnie zapłacę ci za zdobycie części w dowolny sposób. Nie zadaję żadnych pytań.
Prawidłowo. Dobra. <clears throat>
Powodzenia w odnajdywaniu kolejnych fragmentów.
Czyli nie dość, że na końcu zdobędziemy sztylet, to jeszcze nam za to zapłaci. Nice. Okej. Więc na początku ruszymy do Morthal. Jest najbliżej. Co to jest za hełm? Ciekawy. Fajny. Ale taki troszeczkę dziwny. Dobra, i tutaj... O, tutaj coś jest. Niedobrze. A to jest idealna właśnie okazja. Znaczy, okazja? Przyczyna. No, okazja w sumie. Mamy tutaj przywołanie na 100. poziomie. Mamy w końcu dwie cechy. Nie wiem, dlaczego to się tak nazywa. Ja to nazywam gwiazdkami. Mamy dwie gwiazdki. I będziemy mogli już mieć to. Bliźniacze dusze. A bliźniacze dusze to są dwa demony. Dremory. Więc będzie nieźle. Teraz będziemy mogli przyzwać dwa. Okej. Gdzie jest ten smok? Najlepiej właśnie walczyć ze smokami. O nie, to jest ten mocniejszy. Najlepiej walczyć ze smokami właśnie w takich miastach, ponieważ tutaj nie jesteśmy tylko ja, Lidia i ten smok na solo, tylko jest ja, Lidia i co najmniej z 20 strażników. Dobra. Kiedy ten smok wyląduje, będzie martwy. Tylko musi wylądować. Lidio! To jest moja magiczna pałka! Nie zużywaj jej tak łatwo. O kurde. Dobra, come on. Mam nadzieję, że to jest to. Mamy dwóch! Jest tylko jeden największy... Jest tylko jeden problem z tym wszystkim. Ich teksty są strasznie, strasznie powtarzalne. Jak jest ich dwa, to jest... Wróć, kurde. Jak jest ich dwóch, to brzmi to jeszcze gorzej, jak jest jeden. Ląduj, przerośnięta jaszczurko. Smocza dusza raz, poproszę. Co my tu mamy? Strzały, pewnie stąd. 300 i... Co tu robi ta zbroja? Nieważne. O. Kości jak zawsze do Lidii, bo Lidia to nasz kuferek. Ponieważ sama mówiła...
Będę dźwigać twoje ciężary.
Właśnie. Kości były przy różnych rzeczach. Kości mają to do siebie, że są strasznie ciężkie. Więc je masz. A to nawet nie wiem, po co tu jest. What the fuck?
Ty
To tak, ale po cholerę ja tutaj mam jakieś szczypce kowala. Nie robiłem żadnych sekcji. Po co ja mam taki garnek? What the fuck? Sio z tym? Sio! Po co to mi jest? To się może przydać, to się nie przyda. No to tyle. Dobra.
Ja za tobą.
O, i tutaj jest ten domek, spoko. Dostaliśmy jeszcze smoczą duszę. I to jest fajne w tym <laughs> szkielecie, że można się teraz nim ciekawie bawić. Nie, ponieważ bierzemy takie ożywienie.
Jakbyśmy mieli czar ożywieniec, moglibyśmy teraz go nie ożywić, ale nim miotać. To jest genialne. Szczególnie jak jesteśmy na jakiejś górze. Co nie odwalają. Zresztą nieważne. Tak, smok się rusza, dobra. Pewnie powiedzieli coś innego, ale okej.
Mam nadzieję, że nie zamierzasz sprawiać kłopotów. Co mogę dla ciebie zrobić?
Słuchaj stary, potrzebuję czegoś, co masz. No, co ty robisz? Gnój mnie prowokuje.
Odpowiadam za ten tartak i tylko to mnie obchodzi, rozumiesz?
Okej. Kapuję. Dobra, spoko, nie chcę nic od twojego drewna.
Nie wiem, o czym mówisz.
Okej, na pewno nie?
Słyszałem o nim. Mój ojciec podejrzewał go o powiązania z mitycznym brzaskiem. Chyba miał rację. Nie potrzebuję tego. Moja rodzina zmarnowała 8 pokoleń na chronienie brzytwy przed martwą sektą. Jak dla mnie może zostać zamknięta w moim domu.
Mhm. 300 sztuk złota. Przekonania. Przekonać.
Mnie to nic nie obchodzi, ale moich przodków tak. Nie możesz jej dostać.
No come on. To nieważne. <laughs> I napisy końcowe. Nie. 300 sztuk złota to za dużo. Walczmy więc.
Chcesz walki? Nie ma sprawy. No chodź.
No typowy typ od tartaku. Dobra, koniec.
Loser! You're a loser!
You are loser. Dawaj mi to.
Stać i zbierać po twarzy? Walcz!
Siedź cicho.
Uważaj!
<laughs> Dobra.
Cholera. Trzeba było nie przychodzić do Mortalu.
Walcz!
No i co? Daj mi to. Dobra, mamy to.
Rękojeść jest w skrzyni w moim domu. Tu są klucze. Weź ją sobie i odejdź.
Okej. Dawaj mnie to. A nawet jak kasa to biorę, spoko. Dzięki, siema.
O!
Dobra. Czy już 33% zadania mamy z głowy? O, jak to daleko jest. Niedobrze. To na końcu. To też jest super daleko. Patataj, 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 patatataj. Co jest grane? Co mnie bije? What? Co jest grane? O ważne, jesteśmy w forcie. No dość nieciekawe miejsce. Dzień dobry. Chciałbym pogadać. Ej, come on, stary. Ty.
To ci niespodzianka.
Fus?
No i chuj, no i cześć.
Dobra, włazimy. Dzień dobry. Owszem, to kiepski moment na zgubienie drogi. Macie przerąbane od moich przydupasów. No właśnie o tym mówiłem wcześniej. Co? Wow, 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 come on, synek. Teraz dostaniesz taki wpierdol. Uciekaj! Myślałem, że to będzie troszeczkę łatwiejsze. Znaczy trudniejsze. Dobra, ale my wchodzimy do zamku. Czy co to tam jest? Fortecy. Albo piwnicy. Wszystko się okaże. Dzień dobry. To się na pewno przyda. O. <laughs> Dzień dobry. Wow. Come on, come on, come on, come on. Boom. Wszystko na jednego hita schodzi. Dobrze. Oj, z tym może być problem. Bardzo ładna zbroja, podoba mnie się. Dobra. Tutaj już pertraktacja nie wyszła. To się może przydać. To może wziąć Lidia.
Co robisz?
Sorry.
Jestem tuż za tobą.
Przepraszam, nie ten przycisk.
Czekam tylko na rozkaz.
Jasne. Za to, że jesteś wzorowym przydupasem, dostaniesz wzorową zbroję dla wzorowych przydupasów. Wróć. Co ja zrobiłem? Nie. No dobra. Buty se wezmę ja. Ty weź sobie zbroję. Coś tu jeszcze było. To też sobie może wziąć, bo jest mi niepotrzebne. To tyle. A to po co mi jest? To też sobie weź. Dobra. No teraz wyglądasz jak taki rasowy przydupas.
Prowadź.
Prowadzę. Skrzynka. Jest nieco ciekawego. 60 zł pierścieni. Błyskotka. Nic ciekawego. Ale to już się przyda. To też. Tyle. Nie, ja takie coś przerabiałem w innych grach. Jak jest dużo miksturek, to znaczy, że na końcu szykuje się duży wpierdol. Brzmi prosto. To było coś za proste. Się przyda, się przyda, się też przyda. To się na pewno przyda się. Kiedyś się przyda na pewno. Tu nic nie ma ciekawego. Ale nie po to. My tutaj po to, co jest na piedestale. Uuu.
Nie podoba mi się to.
A jakbym to przeskoczył? Udało się! Mam cię! Aha, i tak. Wait, wait, wait. Tutaj coś jest nie... Tutaj jest coś... O. Dobra, to najlepiej iść tędy.
Dobra, została ostatnia lokalizacja. Tak, przeczytałem tylko, znaczy wziąłem tylko tą książkę, żeby mieć level. Dobra, szybko przez pułapki. Okej. Coś powinno być teraz. Dobra. O. Teraz pytanie, czy będziemy na samej górze, czy jeszcze nie? Chyba nie.
Wyczuwam.
Ale dopóki idziemy do góry, to idziemy w dobrą stronę. Nie, to tutaj! A, wiedźmy są silne w tej grze. Samo jak w tamtym odcinku, tam była ta Melty. Coś w tym stylu. Dremora. To najlepiej dwie. Z tym naprawdę może być problem. Widać, co się dzieje. Tyle życia. By to powiedzieć, normalnie ludzie schodzą na jednego hita. Co to jest? Jakaś czarna perła. To się nie przyda. To też się nie przyda. Ciekawe, gdzie jest Jack Sparrow. Dobra. Proszę bardzo. Też jest moje, dziękuję bardzo. A jakbym zrobił teraz taki fus? To nic się nie dzieje, dziwne. I tu nawet jest krzyk. Fajnie. Czuję moc. Okej, jak tam naszym muzeum? Może przynajmniej dostanę kartę VIP-owską albo kartę moje muzeum. Dzień dobry. Wykonałem wszystkie questy, teraz dawaj mi złoto. Jesteś. Cały czas tu czekałeś?
O co chodzi?
Na wszystkie fragmenty.
Wszystkie razem. Działasz sprawnie. To mi się podoba. Oto twoja nagroda. Nareszcie wszystkie części brzytwy Mehrunesa znajdują się w moich rękach.
2000 złota? To dwa konie!
Nadszedł czas, bym zdradził ci pewien sekret.
I pół! Prawie. No.
Istnieje czwarta część. Jest nią tamta pochwa w gablocie. Wykonano ją, by przechowywać w niej brzytwę. To nie wszystko. Wiem, jak połączyć te części ze sobą. Musimy tylko zanieść je do świątyni Dagona i nawiązać bezpośredni kontakt z panem zmian.
No i to się... Może być ciekawe się.
Już w czasach chłopięcych wyczuwałem dziwną aurę przeznaczenia otaczającą kult mitycznego brzasku. Teraz wiem, co to takiego. Nie widzisz tego? To los przywiódł cię do mnie i do części. Dagon musi odpowiedzieć na nasze wezwanie. Jesteśmy tak blisko. Spotkamy się w świątyni.
Okej, spoks.
Czeladnik. To ma jakieś dziwne rzeczy. Dobra. Telekineza. Chodź tu, marchewko. Działa! Prawie. Ale poziom mi wzrasta. Jeszcze raz. Chodź tu, marchewko. Come on. Ale zarąbiste! Podoba mi się to.
Ha?
Teraz będziemy jak Jedi. Opa. Dokąd mamy iść? Ja chyba przy tej Talosa już raz byłem. Nie, to jest tam. Totalne zadupie. Okej. Dajesz te części, zobaczymy, co się stanie. Ten Dagon nie wygląda za jakiegoś ciekawego typka.
Mehrunesie Dagonie, panie zmian, przynieśliśmy ci twoją brzytwę. Błagamy cię, przywróć Tamriel dawną chwałę.
Wait. Jeżeli to pan zmian, to ja wezmę telekinezę jako przemianę. Never mind.
To nie działa. Może ty spróbujesz. Po prostu połóż dłonie na ołtarzu.
Panie zmian, daj mi kosę z CS-a.
Ty, śmiertelna istoto, jesteś godna, by do ciebie przemówić. Udało ci się zgromadzić fragmenty mojej brzytwy. Obserwowanie tego umiliło mi czas. Ale Dagon nie wskazuje zwycięzcy, dopóki pionek jest na planszy.
Bardzo ciekawe, pan.
Zabij Silusa. On i jego rodzina nie są mi już potrzebni.
Nie zgadzam się, panie.
Tylko Dagon może uznać, czy jego pionek jest warty zachowania.
Słuchaj, potrafię telekinezować rzeczy.
Przemówiłem.
Ty nie potrafisz. Ty nawet, ty masz cztery ręce, ale nie potrafisz telekinezować.
Zabij go. Zajmij prawowite miejsce mojego czempiona, albo cię zmiażdżę.
Czy to wyzwanie? Sorry, ale nic z tego nie będzie.
Czekaj, czekaj, nie zabijaj mnie. Jest inny sposób. Mogę zanieść te części z powrotem do mojego muzeum, zamknąć je w gablocie. Ty dostaniesz mnóstwo złota, ja skompletuję kolekcję i nikt nie zginie.
Wchodzę w to. Dagon przemówił. Nie. W porządku.
Dziękuję. Oto twoje złoto. Ucieknę z powrotem do Gwiazdy Zarannej.
Nice.
Myślisz, że możesz zdradzić Mehrunesa Dagona?
500!
Cierp!
Wait, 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 też tak potrafię. Pan Dagon nie jest jakoś super wykokszonym, nie wiem co to jest, bogiem. Też tak potrafię, to nawet z dwóch rąk. Też potrafię dwóch, to nie jest jakieś super trudne. Tamten, co się stało? Panie muzeum! Gdzie pan jest? Chyba że już przeprowadzili egzekucję. Dobra. Tu nic ciekawego nie ma, to się może przydać, to się też pewnie przyda.
To też się przyda i to też się przyda. Gdzie jest pan muzeum? Chyba uciekł. Dziwny. Tam jest. Mówi się trudno. Dał mi złoto, ja go nie zabiłem. To teraz? Gdzie jest sztylet? Może mam wejść? Aha, bo po to właśnie był ten klucz. Dobra, spoko. Teraz wszystko rozumiem. Jest tu coś ciekawego? Wyglądają jak... Ten wygląda jak Darth Maul. Tylko że ma tylko dwa rogi. Well, hello. Robię 1000 razy lepsze dremory niż ten wasz pan. Tylko jest mały problem, bo ja tu nic nie widzę. Przydałoby się światełko, które by, no, świeciło troszeczkę bardziej, <laughs> ale Darth Maul. Biorę Nie mogę wziąć twojej szaty, szkoda. Miałbym szatę Dartha Maula, ale za to mam jego serce, więc to też jest progres. Nogi też by się kiedyś przydały. Ogniowy pocisk, to się przyda. Mnóstwo kufrów, skrzyni i różnych innych duperel. Kamyczki. Kamyczki są fajne. To nie jest fajne. To się przyda. Jakoś jak na taką świątynię takiego bóstwa to jest... Oj, widziałem, tutaj był chyba sznurek. A to znaczy, że to pułapka. To się przyda. To się przyda. To też się przyda. To się... Nie wiem, co to jest, ale się może przydać. Kasa się na pewno przyda, ale to... Okej. Tylko teraz jestem... A nie, to jest różdżka, nie. To się przyda. Lidia, znowu zły przycisk. Przepraszam bardzo.
Osłaniam cię.
Słuchaj, Lidia.
Czekam tylko na rozkaz.
Bierzesz moje magiczne patyki, ale nie zużywaj ich w tak bardzo bezużyteczny sposób. Gdzie one są? Tak bardzo lekkomyślny sposób. Tu są. Co to w ogóle jest? Uuu, no to jest fajne. Okej, to też jest spoko. To tyle. Ja jestem zadowolony, nie jest mi ciężko i jest gites.
Ty przodem, ja za tobą.
I to teraz, halo. Jakieś kuferki, ale są puste. Moja świątynia po mojej śmierci będzie wyglądała lepiej. Nic tu nie ma. Halo, panie.
Ej, a tu jest coś ciekawego. Sztabki ebonu. Ebon jest fajny. Tutaj też coś było? Czy mi się zdawało? Nie, to nie są te... No, nieważne. Panie, gdzie jest mój sztylet, panie? Mów do mnie. To zrobiłem nie tak, chyba że ja już go mam. Tego nie wiem. Będzie pewnie w broni. Jest, nie ma. Nie widzę. Nie ma. Szukamy! Co zrobiłem nie tak? Halo. A może po prostu... Tu nic ciekawego nie ma. Wszystko jest sprawdzone. Po to złoto mogę przyjść kiedy indziej. Chociaż w sumie tak z drugiej strony to nie wiem, czy ja tutaj drugi raz wejdę. Ale teraz tak myślę, że chyba... Może? Czy to jest bardzo możliwe, że pan muzeum miał ten sztylet. Są te dedry, one są w porównaniu przynajmniej do moich słabe. Gdzie jest pan muzeum? Tutaj zmienił się w proszek? Nie, jest tutaj. Czemu zginąłeś, stary? Miałeś legendarny sztylet. Zresztą nieważne. Miałeś na stówę więcej złota i mi skąpiłeś, no właśnie. To się może przydać, sorry. Gdzie jest ten sztylet? Okej, chyba ogarnąłem, dlaczego sztylet nie chce nam się zrespić. Ponieważ musimy być trochę mniej family friendly.
Zabij go. Zajmij prawowite miejsce mojego czempiona, albo cię zmiażdżę.
No dobra. Musimy być dlatego tego na mili, przynajmniej na razie. Halo, co ty robisz?
Czekaj, czekaj, nie zabijaj mnie. Jest inny sposób. Mogę zanieść te części z powrotem do mojego muzeum, zamknąć je w gablocie. Ty dostaniesz mnóstwo złota, ja skompletuję kolekcję i nikt nie zginie.
Przepraszam, Dagon przemówił i bardzo chcę mieć tą kosę.
No i chuj, no i cześć.
Dobrze, ale nie polegnę bez walki.
Really? Tak sądziłem. Bum, bum.
Tylko
Nic dziwnego, co jest grane? Aha, okej. Nic dziwnego, że prowadzisz muzeum, a nie walczysz z potworami. Giń. Dziękuję. I sztylet cały czas już jest teraz na ołtarzu.
Jestem zadowolony, śmiertelna istoto. Dam ci swoją brzytwę. Użyj jej, by siać zniszczenie w Tamriel.
Bardzo chętnie. Dziękuję.
Jesteś wartościowym narzędziem. Siej na świecie zniszczenie w moim imieniu. Umieść ręce na moim ołtarzu po raz ostatni, a na własne oczy przekonasz się o potędze Mehrunesa Dagona.
Okej. Niech się tak stanie. No nieźle.
Zanim odejdziesz, śmiertelniku, ostatnie wyzwanie.
Bardzo dziękuję.
<laughs>
Porąbało cię, stary. Ale okej. Nie zabiliśmy tego typka, poszczuł nas demonami. Zabiliśmy tego typka, również nas poszczuł demonami. To się przyda. Reszta się nie przyda. Okej. Te demony szybko zginą. Lidia przeżyje. Dobra. Klucz i serduszko. Pięknie. Mamy ten sztylet. No i właśnie takim sposobem zdobyliśmy sztylet Dagona. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Witam pierwszych klientów w moim muzeum.
No i chuj, no i cześć.
Hey, Vsauce, Michael here.
Hey, that's pretty good.
I have crippling depression.
I'm going to jail!
Psych! That's the wrong number!
Stop right there, criminal!
Wrong.
What are you doing in my swamp? Just do it! Somebody to my spaghetti! It's time to duel!